Zdanie, kiedy Judasz wychodzi tam w tą noc, gdzie Jezus mówi do niego, co masz czynić, czyń prędzej. Znaczy, co to jest za zdanie? Czemu Jezus do niego to mówi? Czemu Jezus, wiedząc, że to jest zdrajca i wiedząc, że on właśnie wychodzi zdradzić, czemu mówi do niego, idź, zrób to? Słuchajcie, kiedyś Judasz stanie na sądzie i zapytają go, dlaczego wydałeś Syna Bożego? To Judasz wstanie i powie, bo mi kazał. Czajcie to? Co robi Jezus w tej scenie? Jezus, wiedząc, co on chce zrobić, każe mu to zrobić, żeby to nie było na niego. Jezus bierze na siebie jego winę. Jezus już tutaj, zanim on go zdradzi, każe mu to zrobić, żeby to była jego wola, a nie wola Judasza. Słuchajcie, to jest coś niewiarygodnego w tej scenie. Jezus nie patrzy na niego, jak na kogoś, kto go zdradza i kogo trzeba w tej chwili teraz potępić, otworzyć drzwi do piekła i tyle się widzieliśmy. Jezus go właśnie w tej scenie zbawia.
Pismo Święte ponownie przeczy ci Szustak, bowiem zostało zapisane w Ewangelii Świętego Jana, rozdział 6, 70. Na to rzekł do nich Jezus: czyż nie wybrałem was 12, a jeden z was jest diabłem? Mówił zaś o Judaszu, synu Szymona Iskarioty. Ten bowiem, jeden z 12, miał go wydać. A zatem, jeżeli Zbawiciel nazwał Judasza synem diabła, czy też samym diabłem, na co miał liczyć Judasz? Na jego przyjaźń czy zbawienie? Dalej, w Ewangelii Świętego Jana 17, 11 zostało powiedziane: już nie jestem na świecie, ale oni są jeszcze na świecie, a ja idę do Ciebie, Ojcze Święty. Zachowaj ich w Twoim imieniu, w które mi dałeś, aby tak jak my stanowili jedno. Dopóki z nimi byłem, zachowywałem ich w Twoim imieniu, które mi dałeś, i ustrzegłem ich, a nikt z nich nie zginął, z wyjątkiem syna zatracenia, aby się spełniło Pismo.
A więc Chrystus, modląc się do Boga, stwierdza, że ocali wszystkich apostołów, że nic złego im się nie stało. I ta modlitwa ma miejsce jeszcze przed wydaniem Jezusa, a Jezus już stwierdza, że jeden z nich zginął z tych mu powierzonych i nazywa go synem zatracenia. A ten syn zatracenia dlatego ma zginąć, bo ma się spełnić pismo. A to pismo mówiło o tym, że ten, który ze mną jadł, podniósł na mnie piętę. Czyli mój najbliższy przyjaciel stał się największym wrogiem. To nie jest mowa o kimś, kto ma zostać zbawiony przez Jezusa. To jest mowa o największym zdrajcy w historii. Dalej. W Ewangelii Świętego Mateusza 26:24. Wprawdzie Syn Człowieczy odchodzi, jak o nim jest napisane, lecz biada temu człowiekowi, przez którego Syn Człowieczy będzie wydany. Byłoby lepiej dla tego człowieka, gdyby się nie narodził. Wtedy Judasz, który miał go zdradzić, rzekł: czy nie ja, Rabbi? Odpowiedział mu: tak jest ty. I to w czasie ostatniej wieczerzy Chrystus mówił o Judaszu i do Judasza. To nie były przyjacielskie słowa. Bo czy mogą być przyjacielskie słowa albo zbawienie, jeżeli ktoś mówi, że lepiej, żebyś się nie narodził? To o największym zdrajcy w historii. O Judaszu. Myliłeś się, Szustak.
Mówi, co masz zrobić, to mówię ci, zrób. Ja ci to mówię. Że jak cię kiedyś ja zapytam na sądzie, czemu mnie zdradziłeś, to ty wstaniesz i powiesz głupio, bo mi kazałeś. Słuchajcie, to jest coś nieprawdopodobnego w tym zdaniu. Ja to zdanie czytałem, mówię, od 20 lat przez całe swoje życie i w życiu nie wiedziałem, o co tu chodzi. Nagle do mnie to dotarło. Jezus mu to każe zrobić, żeby to była wola Jezusa, a nie wola Judasza. I oczywiście to nie zmienia nic z odpowiedzialności Judasza, to jest jasne, nie? Ale na tym polega, słuchajcie, zbawienie. Wiecie, no właśnie to znaczy dokładnie to, co on zrobił tutaj z Judaszem. Mówi, biorę odpowiedzialność za to, co zrobiłeś, na siebie. Ja będę za to odpowiadał. A karą za grzech jest śmierć, więc ja poniosę śmierć za ciebie. Bo ta śmierć jest tobie przynależna, bo popełniłeś ten grzech. Ale ja biorę tę odpowiedzialność na siebie i ja umrę zamiast ciebie.
Słuchajcie, tylko to jest jeszcze nic w ogóle. Słuchajcie, Kościół, pamiętajcie o tym, nigdy nie umieścił Judasza jako potępionego. Nigdy. Nigdy w żadnym dokumencie, w żadnym stwierdzeniu Kościoła Judasz nie został nazwany potępionym. Nie.
Panie Szustak, co pan gadasz? Jak pan nie ma świadomości, to pan pozwoli, że pana uświadomię. Otóż w pierwszym chrześcijaństwie początkowym wszyscy mieli świadomość tego, że Judasz był zdrajcą i że spotkała go za to zasłużona kara. Dopiero później zaczęli się pojawiać różni heretycy i akurat w tym przypadku to byli Kainici, którzy czcili Kaina i czcili Judasza. Właśnie jakiego Judasza, jakiego takiego najinteligentniejszego podobno z apostołów, który zrozumiał misję Chrystusa i dlatego go wydał. No ale to byli heretycy i to była głupota to, co oni wyznawali. No ale w ich środowisku powstała ta tak zwana Ewangelia Judasza, pseudoewangelia Judasza. No i te herezje się stąd brały po prostu, które pan głosisz po prostu po latach po tego. A jak na to odpowiedział Kościół? No akurat byli tacy na początku, jak to się mówi, ojcowie Kościoła i doktorzy Kościoła, którzy się przeciwko temu wypowiadali. No i pierwsza taka postać to będzie Epifaniusz z Salaminy na Cyprze. To był biskup Salaminy na Cyprze. I ten Epifaniusz, no to była bardzo wybitna postać, to był obrońca dziewiczości Maryi. Też były takie herezje, które temu zaprzeczały i on bronił właśnie dziewiczości Maryi. A oprócz tego, co jeszcze bardziej ciekawe, jest on najprawdopodobniej głównym autorem najbardziej popularnego w chrześcijaństwie credo, czyli ten symbol Konstantynopolski, który został przyjęty na soborze w Konstantynopolu, prawda? No i ten biskup, święty Epifaniusz, on napisał też taki traktat przeciw herezjom, w którym opisuje te właśnie 80 wczesnych herezji wczesnego Kościoła. I tam pod numerem 38 jest wymieniona ta herezja Kainitów. I tam Epifaniusz pisze na temat właśnie Judasza, który był czczony przez tych heretyków, że Judasz był synem zatracenia i zamiast godności apostolskiej otrzymał miejsce zatracenia, czyli piekło. A więc widzi pan, panie Szustak, że jeżeli chodzi o świętych ludzi w Kościele, nie było żadnych złudzeń co do losu Judasza. Teraz dalej. Niedługo po właśnie tym Epifaniuszu z Salaminy żył święty Jan Chryzostom, który był biskupem Konstantynopola.
Czyli jeszcze można powiedzieć taka postać znaczniejsza, z całym szacunkiem dla Epifaniusza, ale powiedzmy dla tamtego kościoła wschodniego postać jeszcze bardziej znacząca, no bo to biskup Konstantynopola. No i ten biskup Konstantynopola pisał wspaniałe homilie. Te homilie były tak wspaniałe, że najwspanialszy doktor wszechczasów Kościoła, czyli święty Tomasz z Akwinu, dominikanin, którego powinien pan znać, panie Szustak, bo też pan należy do zakonu dominikańskiego, a więc święty Tomasz z Akwinu, dominikanin, uważał, że homilie Jana Chryzostoma są więcej warte niż miasto Paryż. No i cóż, i ten święty Jan Chryzostom, który jest doktorem Kościoła, napisał też taką homilię pod tytułem O zdradzie Judasza. I co ten święty doktor pisze właśnie w tej homilii na temat zdrady Judasza? Zaprawdę nie smuć się słysząc, iż Chrystus został zdradzony. W rzeczywistości raczej smuć się i płacz gorzko, nie nad zdradzonym Jezusem, lecz nad zdrajcą Judaszem. Ten bowiem, który został zdradzony, dokonał zbawienia świata. Zdrajca zaś duszę swoją zatracił. Który został zdradzony, siedzi w niebie po prawicy Ojca, a zdrajca teraz jest w piekle, nieodparte cierpiąc kary. No i co, panie Szustak? Doktor Kościoła, wczesnego Kościoła wyraźnie mówi na temat tego, że Judasz jest i potępiony, i jest w piekle. A przedtem to powiedział jeszcze ojciec Kościoła. Także mamy już dwóch, którzy są przeciwko Panu i którzy w historii Kościoła zaznaczyli się dużo bardziej niż Dominikanin Szustak, jak na razie. Teraz dalej. Muszę powiedzieć, że ma pan też, jakby powiedzmy, postawił się pan w ciekawej, bym powiedział, znaczy może nie tyle, to właśnie w nieciekawej, powiedzmy, linii tych czcicieli Judasza w pewien sposób. Bo musi pan też pamiętać, że w nowożytnym świecie ten powrót, pierwsi, którzy dokonali tego powrotu Judasza na piedestał, to byli komuniści w Związku Radzieckim. Bowiem oni w sierpniu 1918 roku wystawili w takim miasteczku Swiżajsk koło Kazania. To jest taka wysepka, na której są klasztory prawosławne. I oni stwierdzili, że prawda, w ramach nowoczesności i postępu postawią pomnik pierwszego rewolucjonisty, czyli Judasza. No i odbyło się to ceremonialnie po świecku, z orkiestrą, z pułkami Armii Czerwonej odsłonięto oficjalnie ten pomnik Judasza, który przedstawiał postać człowieka wygrażającego niebu. No i tacy to byli czciciele Judasza pierwsi w nowożytnej historii świata. No i pan się trochę stawiasz w tej linii, także sugerowałbym zastanowienie się nad tym.
Judasz jest niestety w piekle i taka była zawsze zdrowa katolicka nauka.
Bardzo wierzę w to, naprawdę, bardzo w to wierzę, że jak tam staniemy do tych bram i zapukamy, to święty Piotr to będzie gdzieś tam spał na pewno. No, drzwi otworzy Juda. Powie, zapraszam. My wszyscy spojrzymy oczywiście, ale ja bym chciał ze świętym Piotrem. Nie, nie, Piotrek jest zajęty. Z odźwierną rozmawia, wyjaśniają sprawy.
Jeżeli ty, Szustak, masz nadzieję spotkać w zaświatach przy bramie takie indywiduum, to ja bym z kolei sugerował, żebyś zamknął się w swojej celi i przemyślał swoje życie jeszcze raz i to, dokąd zmierzasz. No bo może się okazać, że jak spotkasz Judasza i potem on cię za tą bramę zaprosi i ty tam pójdziesz i ta brama się już za tobą zatrzaśnie, to się okaże, że tam Piotra wcale nie ma. I że to jest całkiem inne miejsce, niż się spodziewałeś. Także przemyśl jeszcze raz swoje życie i kierunek. Jako że było bardzo ponuro, na koniec zapytam jeszcze, czy ktoś chce słuchać kazania Szustaka?